Misiaki, zapraszam Was na czwarty odcinek serii Daily, codzienne filmiki na temat bardzo różnych tematów. Dzisiaj poruszymy temat siłowni, także jeśli jesteście przed swoim pierwszym dniem na siłowni lub zaczęliście już treningi, ale nadal nie jesteście pewni, co tam robicie, ten filmik jest dla Was. Zapraszam! Także dzisiaj chcę Wam pokazać wszystkie najważniejsze rzeczy, które powinniście wiedzieć. W jak najkrótszym czasie oczywiście, ponieważ staram się, żeby moje filmiki były krótkie i wartościowe. Także tutaj mam listę wszystkich rzeczy, które powinniście wiedzieć. Numer 1 to coś, co ja przez długi czas nie praktykowałam i wydaje mi się, że było dużym błędem, to jedzenie. Powinniście, wiadomo, liczyć kalorie i tak dalej, to byłoby bardzo fajne. Natomiast jeśli jeszcze nie jesteście na tym etapie bycia po prostu gymratem, zacznijcie od zwiększonej ilości białka w swoich posiłkach. Mogą być to częstsze jajka na śniadanie, więcej na przykład serka wiejskiego, twarogu lub innego po prostu nabiału, który gdzieś tam to wysokie białko ma. Możecie też się gdzieś tam skusić na jakieś proteinowe rzeczy, które są sprzedawane w sklepach, ale nie naciągnijcie się na to, że czasem po prostu pisze protein, dlatego to bierzecie, a tak naprawdę tego białka za dużo nie ma, dlatego czytajcie naprawdę, co kupujecie. Ale jeśli nie jesteście w stanie gdzieś tam dobić wysokiej zawartości białka w waszych posiłkach, możecie też pomyśleć o odżywce białkowej. Wiele ludzi na początku jest do tego bardzo zdystansowanych, natomiast odżywki białkowe naprawdę są w stanie Wam pomóc, ponieważ białko jest najważniejszym składnikiem, abyście po prostu budowali mięśnie. Więc zadbajcie o to białko w swoich posiłkach. Jeśli już mówimy o liczeniu kalorii, to oczywiście musicie się zdecydować, czy idziecie na masę, czy na redukcję. Ponieważ to wszystko zależy, jaki wasz cel sylwetki jest. I gdzieś tam idąc na siłownię, co zamierzacie po prostu osiągnąć swoim ciałem. Także możecie zacząć budować masę i jeść po prostu więcej kalorii niż jest wasze zapotrzebowanie i dzięki temu zwiększać masę swojego ciała, ale wszystko, co zjecie, starajcie się jak najbardziej zmieniać po prostu na mięśnie, także wiadomo, że szczególnie jeśli jesteście drobnymi dziewczynami, które zaczynają ćwiczyć na siłowni, czasem w większości przypadkach trener Wam powie, że musicie po prostu przytyć, żebyście mieli z czego zbudować te mięśnie. Dlatego czasem po prostu na początku trzeba jeść więcej kalorii niż planowalibyście.
Natomiast jest też druga opcja i jest to redukcja. To jest dla osób, które chciałyby schudnąć i wtedy delikatnie zaniżacie kalorie, które powinniście jeść i gdzieś tam jesteście w deficycie kalorycznym, tak to się <laughs> fachowo nazywa. I w ten sposób po prostu łatwiej Wam jest schudnąć, ponieważ jecie mniej kalorii, a uprawiacie gdzieś tam ten wysiłek fizyczny. Więc zależy, jakie jest Wasze go-to, to po prostu wybieracie opcję dla siebie. Natomiast robienie tego na własną rękę moim zdaniem nie jest dobrą opcją, więc jeżeli naprawdę chcecie coś zmienić, to warto się udać do trenera i warto się udać do dietetyka. I to zmierza do punktu trzeciego, czyli plan treningowy. Jeśli chcecie zacząć ćwiczyć na siłowni, musicie mieć plan treningowy i naprawdę nie wystarczy wejść na siłownię i zacząć robić cokolwiek, żeby zacząć widzieć efekty. Więc tutaj możecie mieć trenera na krótszy okres czasu, aby pokazał Wam ćwiczenia, aby na początku nauczył Was, jak oddychać, robiąc te ćwiczenia, o czym musicie pamiętać, robiąc te ćwiczenia i po prostu ułożył Wam, co musicie robić, bo naprawdę jeśli wejdziecie i zaczniecie korzystać z jakichkolwiek maszyn, to nie wyjdzie. <laughs> Ale to też zmierza do mojego punktu czwartego, czyli dobra technika. Więc jeśli weźmiecie tego trenera tylko na chwilę i nauczycie się tego planu treningowego i już będziecie wiedzieć, co robić, ale nikt Was nie będzie poprawiał i nie będziecie wykonywać dobrze tych ćwiczeń, to nie dość, że naprawdę jesteście w stanie sobie zaszkodzić, ponieważ zła technika może prowadzić do wielu kontuzji, to nie osiągniecie swoich celów. Więc jeśli nie zaczniecie być dobrzy technicznie, naprawdę nie odpuszczajcie tego trenera. Na początku wydacie więcej pieniędzy, ale to jest tylko i wyłącznie dla Waszego zdrowia. Numer 5 to jest coś, co wydaje mi się, że każdy, idąc na siłownię, musi usłyszeć, czyli nikt Was na tej siłowni nie ocenia. I ja wiem, że czasem w to ciężko uwierzyć, ale naprawdę nikt nie zjedzie Was wzrokiem, a jeśli zjedzie, to powinien być naprawdę <laughs> ashamed of yourself, bo każdy od czegoś zaczynał i naprawdę jak zobaczycie tych wszystkich świetnie zbudowanych ludzi, oni też kiedyś zaczynali i powinniście być z siebie dumni, że po prostu podjęliście tą decyzję, że zaczynacie chodzić na tą siłownię, że chcecie dbać o siebie, że chcecie coś zmienić i każdy będzie like go, jakby dawajcie radę, ćwiczcie, bo to wszystko jest tego warte, a nikt nie spojrzy z was takim, co ty tu robisz, jakby ty tu nie pasujesz. Nie, zdecydowanie nie i każdy skupia się na swoim treningu. Umówmy się, każdy skupia się na tym, czy ich maszyna jest wolna, ile jeszcze im serii zostało i tak dalej, a nie na tym, kto właśnie wszedł na siłownię i jak on wygląda. Numer 6 to coś, z czego wiele ludzi naprawdę nie zdaje sobie z tego sprawę, czyli że siłownia może nie być dla nich.
I część ludzi naprawdę myśli, że ej, zmienię swoje życie, zmienię swoją sylwetkę, będę się lepiej ze sobą czuł, kupuję karnet na rok, kupuję trenera, będę liczyć kalorie i idę na siłownię. I co? Minął pierwszy trening, minął drugi i oni już po prostu nie mają ochoty tam wracać. Siłownia nie jest dla wszystkich. Nie każdy czuje się dobrze na siłowni, nie każdy czuje się tam komfortowo i zdecydowanie warto najpierw sprawdzić, na przykład biorąc karnet na miesiąc albo mając wejście próbne, czy tak naprawdę ta siłownia jest dla Was, bo wiadomo, że jeśli gdzieś tam chcecie zmienić swoją sylwetkę, no zrobicie to na siłowni, ale jeśli będzie Was to kosztowało gdzieś tam swoje zdrowie psychiczne, to zastanówcie się, czy jest jakaś inna opcja, którą też byście mogli zainwestować, albo na przykład zainwestować w siłownię w domu, nie wiem, <laughs> albo gdzieś tam nie wiem, jakie możecie mieć inne opcje, ponieważ ja się osobiście zakochałam w siłowni, to wiem, że wiele osób po prostu jej nie lubi i część woli iść na pilates, część woli iść na ABT lub na inne zajęcia, niż rzeczywiście korzystać z tej typowej siłowni. Numer chyba 7, już nie jestem pewna, to styl życia. Siłownia to styl życia. Jeśli chcecie coś osiągnąć, to to nie jest tylko chodzenie na siłownię, to jest jedzenie, to jest poświęcanie na to czasu, to jest to, że zaczniecie kupować sobie więcej ciuchów sportowych, odżywek białkowych i innych tego typu rzeczy i że po prostu wejdzie Wam to gdzieś tam w nawyk. A ja osobiście nie miałam tak przez bardzo długi czas, nie byłam gdzieś tam tak bardzo zafascynowana tą siłownią i szczerze przyznaję się, że choć karnet mam już bardzo długi czas, dopiero ostatnio tak naprawdę się w nią wkręciłam, dopiero ostatnio gdzieś tam zaczęłam liczyć te kalorie, myśleć, jak to powinno wszystko działać i rzeczywiście może Wam to przyjść po czasie i naprawdę dajcie sobie czas, żeby to wszystko załapać, ale musicie sobie gdzieś tam uświadomić, że z tego może powstać Wasz styl życia i że to nie jest tylko to poświęcanie paru godzin tygodniowo na chodzenie na siłownię. I ostatni punkt to to, że naprawdę musicie poświęcać na to czas i że jeśli chcecie mieć dobre efekty, to nie jest to tylko rzeczywiście mówienie, że chodzicie na siłownię, ale naprawdę te najlepiej chociaż te 3 razy w tygodniu poświęcanie czasu, żeby zrobić ten dobry trening. I bez żadnych wymówek, że bo dzisiaj są urodziny koleżanki, bo jestem zmęczony po pracy, bo pada. Nie, macie trening, robicie trening. Dobra, to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, w komentarzach napiszcie, Emotkę sztangi albo inną, która Wam się kojarzy z siłownią. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, jeśli ten materiał był przydatny i jeśli chcecie dalej mnie wspierać w daily, ponieważ to jest dopiero dzień czwarty. Także widzimy się w kolejnym filmiku jutro i do zobaczenia. Pa!